Cześć, z tej strony Ola, jeśli jeszcze mnie nie znacie. Witam Was serdecznie na moim kanale. Jak już pewnie zdążyliście zauważyć, dzisiaj jestem w takiej bardziej wiosennej wersji i nie bez powodu, ponieważ razem z Wami chciałabym sobie zrobić taki wiosenny, rozświetlający makijaż, a przy okazji przetestować pewną serię kosmetyków, z którą o dziwo ja nigdy nie miałam do czynienia, a mianowicie mam tutaj na myśli serię kosmetyków Bourjois, Healthy Mix. No i właśnie dzisiaj parę tych produktów sobie przetestujemy. Ja ich użyję po raz pierwszy, także zobaczymy, jak się one sprawdzą na mojej skórze. Nie wiem, jakim cudem w ogóle te kosmetyki nigdy w moje ręce nie wpadły, bo mogę się założyć o 100 zł albo nawet i więcej, że wszyscy z Was tę serię kojarzą i też duży odsetek na pewno tych kosmetyków używał. Dzisiaj będzie mój pierwszy raz, mam nadzieję, że zakończy się on całkiem pozytywnie. Cała seria Healthy Mix zawiera w składzie szereg witamin C, E i B5, także myślę, że jest to dobra oznaka do tego, aby moja skóra wyglądała zdrowo i promieniście, czyli tak, jakbym chciała, by wyglądała codziennie. Zacznę od bazy i powiem Wam, że w ogóle pierwsze, co mi tutaj tak przyszło na myśl, jak zobaczyłam to opakowanie, to to, że jest to bardzo takie poręczne opakowanie, więc wszędzie się zmieści. I tutaj właśnie dzięki tej witaminowej formule baza ta niweluje oznaki zmęczenia i po prostu sprawia, że ta skóra wygląda promiennie, także to coś idealnie dla mnie po nieprzespanej nocy. Ode mnie szóstka z plusem za zapach, bo jest on taki przepiękny, owocowy, aż człowiekowi od razu się przypominają wakacje. <laughs> Fajna jest formuła taka maślana i bardzo wygodnie się ją nakłada na twarz. Jak taki bardzo delikatny krem. W sumie nie miałam chyba jeszcze takiej bazy. No, bardzo taka wygładzająca. Pierwsze wrażenie pozytywne, oby tak było dalej. Standardowo przydałoby się, żebym chyba teraz użyła jakiegoś podkładu, aczkolwiek powiem Wam, że ciężka decyzja przede mną do podjęcia, ponieważ faktycznie w prawej ręce mam tutaj podkład, natomiast w lewej mam równie kuszącą propozycję, jaką jest krem BB. Krem BB jest w ogóle super opcją na wiosnę i lato, także to bez dwóch zdań. Jest bardzo lekki, ale mimo to ukrywa niedoskonałości i wiecie, rozświetla tą naszą cerę. Natomiast jako że ja dzisiaj mam dosyć długi dzień przede mną i wieczorem wybieram się na koncert, to chyba jednak zdecyduję się na ten podkład. Wytrzymuję do 16 godzin, także ja chyba dzisiaj na tym koncercie to będę mogła się bawić do późna. No troszkę nie przewidziałam faktu, że wianek będzie mi delikatnie przeszkadzał w nakładaniu podkładu gąbeczką, ale chyba jakoś sobie poradzę. Jest bardzo lekki i tak jak właśnie przyglądam się tutaj w lusterku, to Świetnie się wtapia w skórę i po prostu, wiecie, nie tworzy takiego efektu maski. Chyba nikt z nas nie lubi takiego efektu, bo później mamy wrażenie, że można by to taką szpachelką zebrać. Ja też nie chcę, moi drodzy, żebyście wy mieli takie podejście, że skoro to jest film nagrywany we współpracy z jakąś marką, to pewnie wszystko to, co ja mówię, jest jedną wielką <laughs> nieprawdą. No bo po to właśnie nagrywam taki test na żywo, abyście wy mogli ten efekt zweryfikować z moimi słowami. Mówię Wam to, moi drodzy, ze szczerego serca, że tak ujmę, że ten podkład bardzo miło mnie zaskoczył i mam nadzieję, że osoby, które go wcześniej testowały lub które być może testują go teraz, potwierdzą to w komentarzach. W ogóle dajcie mi znać, jak się Wam te kosmetyki sprawdzają. Ja teraz przejdę do korektora. Również tutaj mamy formułę wzbogaconą witaminami i jest to korektor, który ma działać rozświetlająco, ale i również kryjąco. Zaraz się przekonamy. To jest w ogóle numerek 52, czyli on nie jest najjaśniejszy, a powiem Wam, że mimo wszystko i tak jest dosyć jasny. No ja mam bardzo jasną cerę, więc byłam przekonana, że będę pewnie potrzebować tego najjaśniejszego, ale okazuje się to być nieprawdą. <laughs> Szybko się bardzo wchłonął. No i co? Wystarczy parę muśnięć korektorem i nie widać, że człowiek nie przespał nocy. I taki jakby kolejny mój krok zawsze to oczywiście użycie pudru. Chociaż powiem Wam szczerze, taka moja ogólna uwaga tutaj do tego, jak nałożyłam podkład, korektor i wcześniej jeszcze bazę, że cera się w ogóle nie świeci, więc dla mnie to jest naprawdę bardzo duży plus, ponieważ ja mam przetłuszczającą się strefę T, a mam takie poczucie, że jednak jakby ta cera została nawilżona, ale ona nie jest tłusta, że wiecie, że po prostu ten podkład nie ma takiej tłustej formuły. Ja myślałam, że to jest taki w ogóle zwykły puder, natomiast on tutaj, moi drodzy, ma lusterko. Także ten puder to powiedziałabym tylko taka formalność, po prostu utrwalimy sobie ten makijaż. I puder też ładnie pachnie. Okej, cera zmatowiona, ale wiecie, nie jest to taki tępy mat. Ja teraz sobie dokończę makijaż i zaraz do Was wrócę z podsumowaniem. Chyba dosyć wiosennie, prawda? Okej, podsumowując, powiem Wam, że naprawdę jestem bardzo, bardzo miło zaskoczona tą serią Healthy Mix i naprawdę żałuję, że nie poznałam jej wcześniej. Skóra wygląda zdrowo, promieniście, Ja nie czuję, że mam na sobie taką ilość kosmetyków, także powiem Wam, że naprawdę ten podkład to chyba będzie mój kwietniowy ulubieniec. Baza też świetnie moją skórę wygładziła i mam nadzieję, że podkład będzie się na niej trzymać calutki dzień. No i jeszcze został mi ten krem BB, którego będę testować na dniach i jak już go kilka razy wypróbuję, to na pewno dam Wam znać w jakimś vlogu albo na Instastory, jak się on u mnie sprawdza. Mam nadzieję, że tak samo dobrze jak podkład. <laughs> Żeby tak było ze wszystkimi kosmetykami, prawda? Żeby od razu wszystkie się sprawdzały. Powiem Wam tak jeszcze na zakończenie, że bardzo dobrze czuję się w takim makijażu i chyba powinnam zacząć chodzić tak częściej, tak kolorowo. Okej, to by było chyba na tyle. Mam nadzieję, że ten film się Wam spodobał. Jeśli tak, to koniecznie pamiętajcie o łapeczce w górze i subskrypcji. No i dajcie mi znać w komentarzu, jak u Was sprawdzają się te witaminowe kosmetyki z serii Healthy Mix. Także do zobaczenia w kolejnym filmie i cześć!